Witam was. Zajmuję się ostatnio profesjonalnie YouTubingiem i live streamingiem. Bon Scott zmarł dopiero po chyba dwunastu godzinach leżenia w samochodzie na, tak na zimnie, a był ten, a było bardziej zimno i on był nagi. I dowiedziałem się dzisiaj, że studio miniatur filmowych, starsi w moim wieku, widzowie w moim wieku na pewno szanują, kojarzą, znają legendarne polskie filmy animowane, że oni weszli na YouTube'a. Studio miniatur filmowych do was mówię, jakbyście się nie znali na YouTubie, to ja was, ja wam wytłumaczę wszystko i ja wam też mogę ogarnąć, co chodzi z tymi krosami na przykład.
Koza! Zostaw grubego, zostaw grubego, łysego i nieśmiesznego. Koza! Dogadajmy się z Żydem i zostaw tego grubego, grubego, łysego i nieśmiesznego.
Na taki wypadek, jakby ktoś myślał, że nie jestem mm, dobrym człowiekiem, to kot. Tylko to mam kota. To lubię zwierzęta. Pin, chodź. Puk, chodź. Chodź. Stefan, chodź, chodź. Chodź, chodź. Ja noszę ciemne bluzy, mogę wziąć białego psa. Jakby ktoś myślał, że nie jestem dobrym człowiekiem, tylko żartuję, jestem ironiczny, cyniczny, sarkastyczny, to mam szczeniaka. Eee. Dobrze, kiedy go trzeba oddać, bo już nie mogę.
Wiesz co, jutro pani przyjedzie.
Dobrze.
Uff.